Więc serię od zera do kosy zacząłem od skrzynki Phoenix. Tą skrzynkę Phoenix wymieniłem na trzy skrzynki Chromy jedynki. Trzy skrzynki Chromy jedynki wymieniłem na Negev Wojskowy Połysk Factory New. Negewa później wymieniłem na P dziewięćdziesiąt Elite Build Minimal Wear. P dziewięćdziesiąt wymieniłem na A K Elite Build przetestowane w boju i A K Siatka Safari lekko używana. Następnie te bronie wymieniłem na A W P Worm God przetestowany w boju. Teraz krótka prezentacja skini. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek mi się udał. I jeśli macie jakieś uwagi bądź spostrzeżenia, piszcie śmiało.